Cześć Maciek. E, plan na jutro, na poniedziałek. Dalej szlifujemy podstawy, ale z drobnymi modyfikacjami. E, na samym początku w ramach, w ramach rozgrzewki, w ramach rozpoczęcia dnia e, sekwencja, którą już raz Ci stosowałem, już raz Ci ją przedstawiłem i jest, było to oddychanie w sfinksie, gdzie pięć sekund braliśmy wdech, pięć sekund bezdech, pięć sekund wydech, pięć sekund bezdech. Jest to bardzo ważne, dlatego, dlatego dzisiaj bardziej Ci to szczegółowo tutaj przedstawię. Jest to swego rodzaju sekwencja oddechowa, cykl, który powinniśmy mieć cały czas. E, jednakże wiadomo, życie, różnego rodzaju stresy, zmartwienia, duża ilość napięcia w ciele spowodowała, że, że nasz cykl oddechowy został całkowicie zaburzony. E, bo właściwie są trzy etapy oddychania, jak powinniśmy oddychać. Jest to dolna część brzucha, tam gdzie jest mięsień, jeden z bardzo ważniejszych mięśni, jeśli chodzi o odzyskiwanie wolności ruchowej oraz e, budowania siły, czyli przepona. E, następnie mamy klatkę piersiową, tutaj są to mięśnie międzyżebrowe i tutaj trzecia, trzecim etapem e, są górne drogi oddechowe. E, jednakże z biegiem, z biegiem czasu, z, z brakiem aktywności fizycznej, z dużą ilością siedzenia, e, po prostu i nie poruszania się tak, jak powinniśmy się poruszać, czyli w sposób wolny, elastyczny, tak jak, tak jak wtedy, gdy byliśmy dziećmi, e, kompletnie odwróciliśmy proces i większość ludzi oddycha za pomocą klatki piersiowej i bierze wdechy zazwyczaj ustami. To powoduje duże napięcie, dużo, dużo napięcia w tej okolicy i przez to nie jesteśmy w stanie się poruszać. Spróbuj wziąć po prostu głęboki wdech ustami i spróbuj wykonać jakieś przetoczenie czy cokolwiek innego, a następnie spróbuj wziąć delikatny, płynny wdech przez nos do, do brzucha i, i wówczas spróbuj wykonać. Różnica jest bardzo duża. W pierwszym przypadku tworzymy dużo napięcia, dużo stresu. Stresujemy tu organizm. Natomiast w drugim przypadku go uspokajamy. Układ nerwowy jest bardziej spokojny, sytuacja jest, jest dla nas bardziej korzystniejsza. Dlatego ten, te trzy etapy, ten, ten proces właśnie zachodzi w takim, że zaczynamy od brzucha, później jest klatka piersiowa i dopiero tutaj jest trzeci, trzeci etap. Nigdy, nigdy na odwrót, a większość z nas właśnie oddycha zbyt, zbyt mocno klatką piersiową. Poza tym w ciągu dnia bardzo często przerywamy oddech. Nawet robimy to nieświadomie, kompletnie nieświadomie. Czy, się, czy siadamy na krzesło, czy chcemy coś podnieść, wstrzymujemy oddech, podnosimy. Nawet nie jesteśmy nieświadomi tego, że wyrządzamy sobie sporo, sporo uszkodzeń w naszym ciele i stresujemy jeszcze bardziej organizm. Dlatego ja nie powiem Ci tak szczerze, bo dostaję dużo pytań od, od ludzi, czy, czy jestem fanem rozciągania, czy nie jestem fanem rozciągania, bo w pewnych kręgach stwierdziłem, że, że rozciąganie usuwa objaw. I w dalszym ciągu, w dalszym ciągu potwierdzam tę tezę, bo to nie jest tak, że Ja nie jestem fanem rozciągania, tylko po prostu przede wszystkim nie jestem fanem rozciągania takiego, jakie, jakie się promuje, czyli utrzymywanie pozycji statycznych przez trzydzieści sekund czy przez, czy przez minutę. Yy, lub też yy, właśnie używania rozciągania w formie usuwania napięcia mięśniowego, bo e, napięcie mięśniowe w naszym ciele, czyli to, co powoduje nasze blokady i nasze ograniczenia, to, że nie możemy poruszać się tak, tak swobodnie i płynnie, jak, jak wtedy, gdy byliśmy dziećmi, nie wynika z braku rozciągania, bo jak popatrzysz na swoją córkę, czy na jakiekolwiek dziecko w parku, czy cokolwiek, ono nie wykonuje sesji stretchingowych przed zabawą, czy po zabawie. Nie używa takich rzeczy, po prostu. Ono się porusza, jest, jest wolne i swobodne, więc rozciąganie jest ok, jest w porządku, gdy pewne fundamenty są zbudowane, wówczas rozciąganie sprawia przyjemność i dużo zabawy, powiem Ci szczerze, bo sam stosuję pewne sesje rozciągające e, w swoich treningach i to jest, to jest bardzo ok, ale zauważyłem, że fundament najpierw musi być zbudowany, by rozciąganie w ogóle miało jakikolwiek, jakikolwiek sens, bo w innym przypadku jest to próba usunięcia właśnie objawów. A przyczyną jest zazwyczaj właśnie ten rozregulowany cykl oddechowy, bo, bo praktycznie powiedziawszy, na papierze to, to pięć sekund wdechu, pięć sekund bezdechu, pięć sekund wydechu i pięć sekund kolejny bezdechu wygląda dosyć łatwo, ale w praktyce nie jest to takie proste, bo często w szczególności przy tej ostatniej fazie, gdy pięć sekund wydychasz powietrze, a następnie pięć sekund pozostajesz bez, bez tlenu, pojawia się i do, do akcji wchodzą te mięśnie tutaj górne dróg oddechowych, więc, więc to nie, nie jest takie proste i, i, i dlatego to, to potwierdza fakt, że, że jesteśmy dosyć, dosyć poważnie, poważnie rozregulowani pod względem oddechowym. Tak jak, tak jak wspominałeś w swoim, w swoim nagraniu do mnie, oddech jest bardzo ważny. Dzięki za polecenie tej książki, ja sobie ją sprawdzę, bo ja, ja za, zawsze lubię, lubię czytać pewne informacje, nawet książka, często nawet dowiadywałem się wielu rzeczy i, i wyciągałem wiele ciekawych wskazówek i lekcji z książek, które kompletnie nie miały nic wspólnego z treningami. Były to powieści, kryminały, cokolwiek. I jeśli człowiek jest otwarty i akceptuje pewne rzeczy, to wówczas może uczyć się praktycznie z każdego źródła, więc, więc dzięki za polecenie i na pewno, na pewno yy, sobie zobaczę tę książkę. Natomiast tak jak, tak jak właśnie ty mówi, mówiłeś o oddechu, yy, ja na samym początku w pracy, w pracy z ludźmi staram się tylko podać pewne fundamentalne rzeczy i staram się ich tylko nakierować na oddech. Natomiast nie od razu rozpoczynam pracę z, głównie z treningiem oddechowym, bo powiem Ci, że oddech jest bardzo ignorowany, ale również często mm, przykleja się mu dziwne łatki i od razu, jeśli ja mówię trening oddechowy, to ja mam wrażenie, że ludzie od razu kojarzą oddech z mistycyzmem, z szukaniem oświecenia, z medytowaniem w pozycji lotosu przez ileś tam minut, wyczy-, wyczyszczaniem umysłu ze swoich myśli. Oczywiście oddech pod tym względem jest świetnym narzędziem, ale ja bardziej traktuję oddech jako proces fizjologiczny, który służy do budowania narządów oraz wewnętrznej muskulatury wewnątrz naszego organizmu oraz przede wszystkim synchronizowanie oddechu z ruchem i wykonywanie ich podczas ćwiczeń siłowych, które wykonujesz podczas pompek czy podczas przysiadów. Więc to jest trening oddechowy, ale trening oddechowy za pomocą ruchów, ruchów fizycznych, bo to jest, to jest przede wszystkim bardzo ważne w oddychaniu. Więc ta strona mistycyzmu, duchowości i tym, to oczywiście ma, ma swoje znaczenie również, ale to jest w innych kulturach bardziej. Tam jak w tych kulturach właśnie bardziej azjatyckich te, te rzeczy są, są bardziej, są bardziej normą, a tutaj jak jesteśmy, żyjemy w cywilizacji europejskiej, tutaj w cywilizacji zachodniej, to jednak nasza kultura się znacząco różni. I, i często ludzie właśnie, jak się im mówi o treningu oddechowym, to oni od razu automatycznie przestawiają się na to, że to jest ta kultura właśnie azjatycka. Tylko ja właśnie podchodzę do tematu bardziej, bardziej praktycznie. Mi nie chodzi o to, aby oczyścić umysł, czy, czy szukać oświecenia albo, albo duchowości gdziekolwiek indziej, bo to jest kwestia indywidualna każdej osoby, e, jej przekonania dotyczące wiary czy, czy czegokolwiek. Natomiast mi chodzi o bardziej właśnie procesy fizjologiczne, bo y, na przykład jak oddychamy za pomocą przepony, przepona jest takim y, dosyć szerokim mięśniem i gdy ona jest aktywowana, to ona popycha wątrobę i to powoduje lepszy przepływ żółci, żółci z wątroby, poprawia układ krążenia maksymalnie, jest lepszy przepływ krwi. Wszystko, wszystko, wszystko. Praktycznie każdą sytuację w swoim życiu, czy to stresującą, czy bardziej spokojną, możemy kontrolować za pomocą oddechu, również aktywność fizyczną. Dlatego u mnie przede wszystkim właśnie trening oddechowy łączy się właśnie z aktywnością fizyczną i głównie jest to skupienie się na oddechu, synchronizacji z oddechem, bo zauważyłem, że, że to daje niesamowite efekty. Ale tak jak mówię, staram się to wprowadzać dopiero później, gdy już dana osoba jest obeznana w danym ruchu bez oddechu, w miarę, tylko, tylko po prostu tam z wydechem, wdechem, a dopiero później można przechodzić bardziej na etap, gdy, gdy ona już widzi mniej więcej, jak to wygląda i łapie sens tego wszystkiego, bo na początku właśnie, tak jak mówię, gdy wspominasz o treningu oddechowym, to, to właśnie ludzie sobie źle to kojarzą. Dobra, a tym, tyle o oddechu mniej więcej. Natomiast e, jutro właśnie ta sama sekwencja, e, pięć sekund wdech, pięć sekund bezdech, pięć sekund wydech. I tutaj podczas wydechu e, możesz albo używać nosa, albo ust. Tutaj, tutaj zależy od Ciebie. Ja czasem używam nosa, a czasem, gdy pojawia się sytuacja już, że bardziej się stresuję i czuję, że to napięcie się pojawia w ciele, wówczas ustami jest dosyć łatwo. Ważne, żeby to nie było Aż takie głośne, tylko bardziej bezszelestny. Niech ruch będzie po prostu bezszelestny. I ten bezdech. Ten bezdech na końcu najczęściej sprawia ludziom problem, ponieważ zaczynają się, zaczyna się pojawiać panika tutaj w okolicy szyi. Warto wówczas się rozluźnić, zrelaksować, nie przejmować się tym, tym za bardzo, bo to z czasem, z praktyką to, to będzie już coraz, coraz lepsze i dzięki temu będziemy stawać się coraz silniejsi. A zasady są jutro proste, czyli, czyli po prostu będziesz sobie siedział na czworakach i w ten sposób oddychał. Stoper przed sobą, pięć minut. Także ta sekwencja. To, to nagranie tutaj głównie, głównie Ci podałem właśnie, aby pomówić o tym oddechu i bardziej Ci przybliżyć, dlaczego oddech jest, jest taki ważny.